There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you. So glad we've almost made it. So sad we had to fade it. Everybody wants to.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z gry Assassin's Creed Unity. Piękne widoczki przed chwilą mogliście zaobserwować. Jest i Elise.
What do you know about grain merchants?
Good to see you too.
<laughs>
Most of them are very poor just now. Why?
I have a lead on Germain. He has a woman named Marie buying up grain shipments and diverting them to a private dock.
Marie Levesque?
You know her?
The Levesques have been Templars since the Third Crusade. Marie was the only one who argued against Germain's exile. I'm not surprised she's thrown in with him.
Any idea where we might find her?
Not her, no. But what little grain makes it to Paris these days is unloaded at the Hôtel de Ville docks.
Promising. I'll start there.
Perhaps I can learn something of Madame Levesque's whereabouts.
Okej, udaj się do doków. Doki już są chyba nam bardzo dobrze znane. Kojarzycie to miejsce ze względu na naszą, na wejście w sumie do naszej kryjówki. Ale tu jest ludu masakra. To, co wytwarzają konsole i pecety, jeśli chodzi o randomowych ludzi, to jest masakra. Jest ich naprawdę mnóstwo. Co teraz? A, myślałem, że będzie jakaś skradankowa misja.
You missed the key, you dolts! Where are you going?
Coś kombinują.
Time to chase a boat.
Okej, celem dodatkowym jest uniknięcie wody, więc trzeba na to uważać, chociaż będzie pewnie trudno. Ciekaw, gdzie oni z tą, tym zbożem płyną. <laughs> Ale tutaj idealnie nam, zobaczcie, te łodzie porozstawiali, abyśmy mogli się bez problemu udać w stronę barki, tak aby wody uniknąć. <laughs> Chociaż coś czuję, że zaraz wtopię i gdzieś wpadnę. Chociaż może i się uda.
Wow! Kurczę, tak się skoncentrowałem na tym spadającym towarze, że wpadłem do wody niechcący. Ale kurde, tak było już ładnie. No ale zepsułem, kurde. A to chyba było celowe, aby nas troszeczkę tutaj mm, zdezorientować, abyśmy skupili się na czymś, co tam się dzieje w tle, a nie, no... W sumie dobra, jak już drugi raz wtopiłem, to <laughs> nie będę się usprawiedliwiał.
Heave to! Tie off the bowline!
Captain! Any problems?
No, madame.
You have your orders?
Here, madame.
Good. And I'm instructed to tell you to make certain one of the bags leaks.
Uh, yes, madame.
Czy on potrafi powiedzieć coś innego niż yes, madam?
Get to work!
A, jednak, <laughs> jednak potrafi. I co teraz mamy zrobić? Nie wzniecaj żadnych alarmów, misje, misje o wysokim poziomie trudności. Ciągle mnie gra o tym informuje. Już na pewno do kolejnego odcinka będę bardziej przygotowany, troszeczkę tą postać lepiej tutaj, powiem wam, przygotuję. Bo na razie mam dwa diamenty, a przydałby mi się co najmniej poziom e, tak wysoki, jak wysoki poziom jest misji. Wtedy na pewno byłoby mi łatwiej to wszystko wykonać. Szczególnie, wiecie, bo jeszcze takie ataki po cichu to spoko, tak? Daję radę bez najmniejszych problemów, ale przydałoby mi się rozwinąć postać tak, abym miał... W sumie jakiś miecz bym potrzebował, coś, coś większego, zdecydowanie co, nie wiem, jednym, dwoma ciosami by rozwaliło przeciwnika, bo aktualnie przy takich trudniejszych rywalach do pokonania jest ciężko, powiem wam. Pamiętam, że właśnie mm, kiedyś jak nagrywałem na kanał Assassin's Creed cztery, to pamiętam, że zrobiłem sobie taką przerwę jednodniową, nie wpuściłem, nie wypuściłem żadnego odcinka, ale poświęciłem praktycznie cały dzień, grałem chyba z dwie czy trzy, czy nawet cztery godziny, jeżdżąc, polując, znaczy jeżdżąc, pływając, polując na różne zwierzaki, sprzedając wszystko, ulepszając swoją łódź, ulepszając postać i naprawdę to potem zaowocowało, ponieważ tak łatwo potem było już w Assassin's Creed cztery. Początkowo pamiętam, miałem straszne problemy, a potem tak ulepszyłem postać, że poszło naprawdę gładko, więc polecam wam, jeśli gracie w Assassin's Creed. Ja grałem we wszystkie części i mogę wam powiedzieć, że ulepszanie postaci to jest jedna z podstawowych rzeczy. Cały czas gra mnie informuje, a cały czas sobie też zlewam to i potem się męczę w misjach.
No nie wszystkich, nie, ale jak tutaj po cichu fajnie można misję wykonać, to jest łatwo dosyć. Dobra, mamy ostatnich dwóch rywali. Tam jeszcze widzę z daleka, z daleka, naprawdę ktoś tam jeszcze jest, ale nim się raczej tutaj zajmował nie będę. Najpierw sobie ściągnę tego tutaj, no właśnie, właśnie, snajpera. Okej. Kurczę, jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery. Jest piąty. Niech on mi się podświetli na czerwono. A, <laughs> pięknie! Dosyć dziwnie to nasz bohater zrobił, ponieważ skoczył jakoś tak z ukosa, ale najważniejsze, że załatwiony przeciwnik jest. Tam mamy grubaska i tutaj tego. Jakby ten mi się obrócił, to byłoby świetnie. O, widzicie? Tamten poszedł sobie idealnie, ale jeszcze też sabotujemy tutaj w razie czego, aby ten cel poboczny też jakoś wykonać. Kurde.
That's odd.
Teraz będzie na nas patrzył pewnie. A miałem taką fajną sytuację, mogłem nie sabotować, mogę tam sobie z nimi poradzić bez najmniejszych problemów. No ale tak to jest, jak się kombinuje. Ten już tutaj jest troszeczkę... A nie, myślałem, że się zorientował, że tutaj chcemy coś... W ogóle, że jesteśmy tutaj.
Uh,
O!
something's going on. Didn't dream that.
Ale tutaj wpadł i idealnie mi się tutaj
What was that?
położył, znaczy położył. No idealnie się tutaj nam idealne miejsce wszedł.
Back to it.
Chciał <laughs> troszeczkę dalej iść, ale gra mu na to nie pozwoliła. Dobra, załatwionych. Widzicie, po cichaczu naprawdę łatwo jest misję wykonywać, więc muszę jeszcze troszeczkę więcej kasy pozdobywać na jakieś tam strzałki. A też powiem wam, że leciałem sobie jakoś tak randomowo gdzieś tam i faktycznie nie jest to tak często jak w Assassin's Creed cztery, ale też zdarzają się takie sytuacje, że będziemy w stanie od kogoś wziąć sobie taką strzałkę, jak już kogoś zabijemy i sprawdzimy sobie, przeszukamy tą osobę, to jest taka możliwość. Jedna osoba, na którą trafiłem, właśnie miała te strzałki. No i co? Teraz trzeba go przeszukać tylko, tak? Wziąć potrzebne nam informacje. I tyle. Rozkazy wykradzione. Jeszcze też wiecie co? Chcę jakoś tak uciec, aby ten cel mi się tutaj nie nie zrealizował, więc weźmiemy go po cichaczu. Dobra, no to możemy teraz już uciekać na spokojnie. Jakieś dziewięćdziesiąt procent przeciwników wyeliminowałem, z czego jestem dumny, ponieważ lubię wykonywać w Assassin's Creed misję na cichacza. Więc dobra, zobaczymy, co ciekawego tutaj się nam pojawi. Jakaś cutscenka czy co? Dokładnie, coś się pojawia.
The Palais Luxembourg. Hmm. And what are you up to there?
No dobra, misja zakończona, sekwencja dziewiąta, misja, znaczy wspomnienie pierwsze. A ja tymczasem przeniosę się do misji kolejnej i zobaczymy, co ciekawego tym razem nas tutaj spotka.
You were right. Marie Lévesque had men unloading the barges and taking the grain to the Palais du Luxembourg.
If the people think the royal family has been hoarding food in a time of famine.
Bedlam. Just the sort of thing Germain seems to thrive on.
Madame Lévesque is yours. I'll find the stolen grain and try to get it out of there before anyone finds it.
Stay out of trouble. Don't get caught.
Kurde, znowu jakiś ogromny, jak widzicie, zamek. W takich zamkach to jest od cholery przeciwników.
Someone help me! Hand over the powder!
I pewnie będziemy musieli mu pomóc.
If I could only get my hands on that guard.
Okej, to co widzieliście to
Lovely party. You've outdone yourself this time.
Merci. Now pray excuse me, I need to see to my husband.
cele, które musimy zrealizować w drodze do celu głównego. Zlikwiduj Marię. Taka ładna. A więc tak. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to pewnie pomożemy temu kolesiowi na koniu. Tam widzę, że wokół niego jest tylko kilku przeciwników, więc na szybko z powietrza będę mógł ich zaatakować. Tym bardziej, że mam możliwość zabijania dwóch osób. A kurde, troszeczkę za wolno tutaj to zrobił. Spodziewałem się, a nie, nawet tak czy siak. Udało się pokonać ich szybko.
Merci, monsieur. Are you all right?
Mały Bóg, koleś przejechał po głowie, w ogóle nie odpadła. <laughs> Co powinna uczynić?
Trouble is for me to ignore an artist in need.
A, kolejni przeciwnicy, więc to nie jest tak jak myślałem, że tylko dwóch pokonam i mamy spokój, tylko musimy po prostu zajmować się kolejnymi po drodze, ale jest banalnie. Nie, tutaj kolejnych widzę dwóch. Dobra, z tym mamy spokój, tylko teraz odeprzeć ataki tego. Mam taką dziwną manię wciskania za szybko przycisków i teraz właśnie przez, przed chwilą straciłem jeden tutaj, jedną bombę dymną. Niepotrzebnie. No właśnie, też zauważyłem, że często zdarzają się takie wiksy, że rzucę bombę dymną, a nie mogę w ogóle przeciwnika trafić, co widzieliście przed chwilą. Mam nadzieję, jeśli nie sobie tutaj przewincie do pewnego momentu. Niby nasza postać trafia w tego przeciwnika, ale nie może w niego trafić. Tak jakby ta osoba była już zabita, mimo że widzieliście nie była, tak? Tak jakby ona już ledwo co zipie. Gra, myślę, że chyba oceniam jako osoba już martwa, nie mogę w niego trafić. Takie, nie wiem, moje są przypuszczenia. Chociaż nie wiem, co mieli w głowie ludzie, którzy pro-, pro-, programowali tą grę, bo wiele rzeczy jeszcze kuleje.
Thank you, my friend. I only wish I could reward you properly.
No need. The distraction will be more than enough.
What was that?
Nothing.
Ja też za bardzo nie szczaiłem, o co chodzi. Odwrócenie uwagi. Pewnie chodziło o to, że ci przeciwnicy, których spotkaliśmy przed chwilą na drodze, których wyeliminowaliśmy, normalnie podczas alarmu byliby w stanie przybiec do tego pałacu i mm, być posiłkami, tak? Więc myślę, że o to chodziło. Wiecie co? Jestem troszeczkę dalej tutaj w fabule. Wkradłem się do środka tego pałacu i właśnie czekam, aż koleś, który tutaj chodzi sobie naokoło, podejdzie do mnie i... Znaczy podejdzie do mnie, no tak, będzie w okolicy mnie, będę mógł go zabić. Ponieważ tak, muszę otworzyć drzwi wytrychem lub ukraść klucz, jak widzicie. To jest cel dodatkowy, który urozmaici nam grę, ułatwi ewentualnie. I chodzi o to, że niestety te drzwi wymagają wytrychu na poziomie trzecim. Ja mam tą umiejętność na poziomie drugim. Też ulepszyłem sobie przed tą misją właśnie możliwość otwierania różnych rzeczy za pomocą wytrycha, wytrychu, tak, wytrychu chyba, na poziomie drugim, ale niestety to nie starczyło, więc musimy poczekać na kolesia, który tutaj chodzi z jakimś swoim ochroniarzem, widzę.
Czy może kolegą. I po prostu on ma klucz. Mogę to na dwa sposoby w sumie rozwiązać, a nam no niezbędny jest, jak mówiłem wam już przed chwilą, klucz. Bez niego tutaj nic ciekawego nie zrobimy.
You can't hide, maggot!
A tutaj jak widzicie też... Czekajcie, tylko go tutaj sprzą... Ale zepsułem, kurde. Chyba że jeszcze się nie zorientowali. Czekajcie, ucieknę na górę.
Dropping the pace, dead man!
Żeby się nikt nie zorientował. I mam fajny pomysł. Zaraz wam się z nim podzielę się z wami e, tym pomysłem. Zobaczcie, jak jestem na górze, zaraz powinien tutaj sygnał ucichnąć. I kiedy to właśnie ten koleś z kluczem podejdzie, będzie sprawdzał sobie, czy wszyscy są w więzieniach i ja go z góry zaatakuję. Może nawet uda mi się dwóch, bo tam on chodzi z jakimś kolesiem. Też powiem wam, że w tym więzieniu jest kilka osób. Są tutaj dwie takie cele, w których jest po, nie wiem, pięć osób na cele. Więc jeśli ich od-, jeśli pomożemy im, to zakładam, że właśnie oni będą starali się walczyć ze strażnikami. W tej, e, tutaj, e, takiej początkowej cutscence zaczynającą tą misję była informacja, że kurczę, ile bym dał, on się powiedział, nie? Ile bym dał, żeby tylko dopaść tego strażnika, więc zakładam, że jeśli ich uwolnimy, to oni z nienawiści tych strażników właśnie będą ich atakowali i wtedy mamy spokój z wszystkimi rywalami, ale pięknie poszło. Z wszystkimi rywalami tutaj, w środku. A ten co tak się tutaj <laughs> obracał? Dobra, mamy klucz i teraz tutaj widzicie, mamy tych więźniów. Ja ich wypuszczę, niech oni idą i walczą już pomału.
France feels a little bit safer already.
A ten Tomas to kto to jest, powiedzcie mi? Nie za bardzo chyba szczaiłem, o co chodzi. Może tutaj będzie. Dobra. Kurde. A widzicie, pomagają mi, więc to jest fajna sprawa. Uratuj Tomasa. Kim jest ten Tomas? Nie mogę sabotować niestety, więc dobra, wiecie co, ja postaram się tutaj gdzieś wlecieć i na spokojnie przeczekać ten motyw, jak oni będą tam <laughs> się z nimi rozprawiali.
Powiem wam, że oni sobie znakomicie poradzili z tymi przeciwnikami, więc ja już dalej kontynuuję swoje zadanie. Mamy teraz odszukać naszego celu, czyli tej... Ona miała Maria na imię, tak? Kurczę, dosyć śliczna kobietka. Ja <laughs> jak najbardziej uwielbiam w grach kontakt z kobietami. Jakieś miłosne igraszki i tak dalej. Fajna babka była z niej, znaczy jeszcze jest. <laughs> Ale już pewnie niedługo. Kurde, trafiłem w niego nie tą strzałką, trzeba go szybko wykończyć, dobra. Jeszcze przeszukamy, bo być może będzie jakieś miał strzałki, które byłyby mi tutaj w sumie przydatne. Dobra, na tym poziomie żadnych przeciwników widzę nie ma, znaczy są, tam. Aj, i nawet trzech, jeszcze dwóch to może jakoś, jakoś po cichaczu bym załatwił, ale z taką ilością może być tutaj problem. Kurde, nie trafię z takiego daleka. No nic. Poczekajmy, aż tutaj on stanie przy tych drzwiach, dokładnie. Kurczę, szkoda, że się nie obrócił tyłem, bo to by było zdecydowanie dla nas korzystniejsze, ale... Kto to jest ten cały czas Tomas? Kurde, wypadło mi z głowy, kim on jest. Była pewnie o tym wzmianka, a nie za bardzo się zorientowałem, więc dajcie znać, jeśli zczailiście się, o co chodzi z nim. Mówię. Często jest tak, jak tutaj nagrywam jakieś materiały, że skupię się nie na tym, co mam i ja jeszcze, no znowu to samo, dwukrotne marnowanie tylko, kurde, tych bomb dymnych, ale dobra. Udało się go pokonać i teraz którędy? Z tego, co mi się zdaje, to tam na dole trwa jakieś przyjęcie i ona chyba tam na dole jest. Dobra, otworzymy sobie te drzwi. Mam nadzieję, że nam coś ułatwią. Dobra. Oczywiście jestem w stanie otworzyć drzwi, jeśli tutaj wymagana jest umiejętność wytrychu numer trzy, ale tak zapiernicza ten wskaźnik, że naprawdę trzeba mieć fuksa, żeby tam w to pole trafić. I teraz zwróćcie uwagę, ona jest tam. Tutaj nic ciekawego nie mamy.
Dobra, ale się fajnie tutaj nam złożyło. Zwróćcie uwagę na to, jak są rozlokowani przeciwnicy w tej głównej sali, obok której tutaj stoimy, znaczy nad którą stoimy. Jest tylko jeden przeciwnik, którego albo pokonam, albo po prostu poczekam, aż przejdzie i zleję go totalnie. I wtedy jak wkroczę tam w tą grupę przeciwników, to uwierzcie mi na słowo, pokonanie takiego głównego celu jest banalne, ponieważ zazwyczaj takie osoby są bezbronne całkowicie. Mówię tutaj o Marii na przykład, której, którą dzisiaj będziemy musieli zabić, a ochrona tylko stwarza problemy. Jeśli w miarę szybko gdzieś tam się przedrzemy, to uwierzcie mi na słowo, pokonanie jej to banał. Dobra, schodzę pomału. Najgorsze jest to, że jak mi nie wyjdzie, to będę musiał to powtórzyć wszystko. Dobra, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Pięknie dostała w brzuch chyba, tak jak wam mówiłem.
Remember what I taught you, Marie. Oui, Maman.
Francois Thomas Germain, for your crimes against the Templar Order, you are cast out. Let any man offering succor to the exile share his fate.
Fool. Dominique speaks to me. Now it's mine, de la Serre. De la Serre!
Milady, you have a caller.
I need your help, Marie.
You were right. King Louis's been talking to all sorts he shouldn't have. Plotting against the revolution out of one side of his mouth, while he promises to support the Constitution out the other.
Good. I trust you can get this information into the proper hands, Monsieur de Peltier.
Of course, Grandmaster. With this evidence in hand, the king's conviction is certain.
No dobra, coraz tutaj widzę, ekipa się kruszy im. I o to nam właśnie chodzi, aby wyeliminować wszystkich, którzy tutaj mieli wpływ na zabójstwo zarówno osoby, która nam pomogła, czyli tego de la Selle, czy jak mu tam było, no i na zabójstwa innych niewinnych osób, które ucierpiały niestety. No, no wyjdź stąd, kurczę, tak blisko jestem już. Wiecie, ale, no wyłaź stąd. Masakra, ale mi... <laughs> Czekajcie, czekajcie, muszę stąd uciec. Ale mi mało co brakowało, jak się w ogóle nie miałem paska zdrowia, tak na szybko na krzyżaku wcisnąłem przycisk na górę, żeby mi się apteczka od tutaj mm, odrodziła. Gdyby nie to, <laughs> byłoby po mnie i musiałbym praktycznie wszystko powtarzać.
Ale udało się, tak jak wam mówiłem, coraz bardziej ekipa ich się wykrusza, więc jak najbardziej jest to pozytywny akcent dla nas. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli chcecie kolejne zobaczyć, to zostawcie, jak najszybciej oczywiście, to zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!